Cześć, z tej strony Avanah. Dziś skończyłem ogrywać betę. Sprawdziłem chyba wszystko, co dało się sprawdzić w udostępnionym kontencie. Od splugawionych piwnic poprzez zbieranie altarów Lilith, plądrowanie podziemi, różnego rodzaju wydarzenia, aż po walkę z Ashawą oraz konfrontację z Lilith czy Inariusem. Postaram się poszybce przedstawić, co znajdziecie w becie, która zacznie się za tydzień oraz co najważniejsze, jak zbudować legendarnego skrytobójcę z prostego łotrzyka. Nie przedłużając, zaczynajmy. Eventy, najazdy i twierdze. Jedną z częstszych rzeczy podczas wędrówki, które napotkamy w sanktuarium, są eventy, czyli wydarzenia w grze. Są osadzone one na minimapie, ikonką oraz specjalnym obszarem, na którym event się odbywa. Nie przechodźcie obojętnie, ponieważ za ukończenie takiego eventu czeka nas nagroda, a mianowicie skrzynia ze skarbami i specjalną walutą, którą możemy potem wymieniać na itemy u specjalnego vendora, coś a la Kadala z Diablo trzy. Średnio co trzy itemy, co cztery wypada legenda, także naprawdę warto i polecam. Trochę większą wersją eventów i zarazem dużo większym wyzwaniem są tak zwane światowe wydarzenia, a mianowicie najazdy. Jest to duże wydarzenie, które przed startem pojawia się na mapie dla wszystkich graczy. Mamy na dobiegnięcie jakieś pięć do dziesięciu minut. Demony chcą przyzwać swego nadzorcę, a my musimy im przeszkodzić. Wraz z innymi graczami stajecie do boju z hordami przeciwników. Cała walka jest na czas, więc musimy pokonać trzech czempionów nadzorcy w czasie, bo za każdego dostajemy na koniec dodatkową skrzynię z lutem. Po pokonaniu demonów oraz czempionów pojawia się nadzorca. Tu udało mi się zmierzyć akurat z krwawym biskupem. Czy było ciężko? Może nie aż tak, ale no nie zrobiliśmy tego w czasie. Udało nam się tylko na dwie skrzynki. Trafiłem na to w ostatni dzień testów i uważam, że jest zdecydowanie jedną z najlepszych aktywności w grze. Nie wiem, jak wyglądają inne tego typu eventy, bo niestety tylko jeden udało mi się ten yy, spotkać. No ale tak czy siak zachęcam bardzo do spróbowania tego w grze. Po wydarzeniach i najazdach czas na odbicie twierdz. W strzaskanych szczytach akurat znajdowały się tylko trzy twierdze do odbicia. Musimy udać się do miejsca oznaczonego czerwoną ikoną na minimapie i wykonać kilka mini zadań, by zmierzyć się na koniec z wielkim bossem, tak w skrócie. Następnie po pokonaniu go idziemy uderzyć w dzwon i oczyszczamy całą okolicę.
E, same twierdze wydawały mi się trochę powtarzalne. W sensie nie potworkami i tak dalej, ale ten sam schemat. Zabij coś tam, coś tam, coś tam, zmierz się z dużym bossem yy, i oczyść teren. Nie było to najgorsze, ale no jednak yy, na tle tych pozostałych dwóch rzeczy wypada według mnie gorzej. Tak czy siak świetnie się bawiłem. Odbijanie twierdzy z rąk wampirów, inkwizytorów krwi było fajnym wyzwaniem. A przede wszystkim, gdy odblokujemy twierdzę, jest ona małym miasteczkiem, które daje nam dostęp do niektórych podziemi, czy też zadań pobocznych. A to z kolei daje nam renomę, która przydaje się e, do nagród, które otrzymujemy za eksplorację danej mapy. Altary Lilith, Okultysta, Piwnice, Podziemia. Podróżując po sanktuarium, polecam poszukać altarów Lilith. W strzaskanych szczytach znajduje się ich aż dwadzieścia osiem. Każdy z nich daje wam permanentne statystyki dla wszystkich waszych postaci. Na filmiku macie mapkę ze wszystkimi odblokowanymi altarami w pierwszej lokacji, więc będzie wam łatwiej je znaleźć. Jeśli chcecie wymaksować wszystkie postacie, na każdej będziecie musieli odblokować owe altary. Okultysta to nowy N P C. Będzie on pomagał nam w tworzeniu legendarek i ulepszaniu ich. W skrócie możemy aplikować w rzadkie itemy moce zdobyte z podziemi, lecz wtedy są to ich najsłabsze odpowiedniki. Ale za to możemy również wyciągać z legendarek tak zwane aspekty, czyli moce legendarne i jednorazowo przypisać je do innego rzadkiego itemu, czyniąc go itemem legendarnym z niezmienionymi statystykami. Nie lekceważcie tego N P C-ka, bo diametralnie pozwala zmienić rozgrywkę twoją postacią. Piwnice to takie mikropodziemia. Wchodzimy, zabijamy, dostajemy skrzynkę. Czasem są połączone z zadaniami pobocznymi, czasem nie. W moim odczuciu bardzo uboga aktywność, zwłaszcza że wygląd piwnic bardzo się powtarza. Na pierwsze miejsce z trzech aktywności, które wymieniłem, wpadają podziemia. Są one losowo generowane, więc ich układ powinien się zmieniać, zarówno jak rodzaje przeciwników. Niestety, o ile przeciwnicy faktycznie się zmieniają, to sam schemat podziemi często wygląda podobnie. Przedzieramy się po trupach, dochodząc do zamkniętych drzwi. Dostajemy zadanie zabicia dwóch generałów i odzyskania klucza, przyniesienia dwóch kapliczek, rozwalenia dwóch kapliczek, czy po prostu wybicia wszystkiego wokół. Wtedy odblokowujemy przejście do bossa. Ci akurat są fajni, bo często się zmieniają i naprawdę nieraz mogą zajść za skórę. No chyba że jesteś legendarnym skrytobójcą jak ja.
Dziś, tak jak też widzicie, trafiłem na rzeźnika. Jest to mały ukłon dla fanów, ponieważ pojawia się on losowo w lochach. Mi na jakieś dwadzieścia zrobionych podziemi przytrafił się tylko ten jeden raz. Tak czy siak, po pokonaniu bossa otrzymujemy skrzynkę i moc legendarną do kodeksu mocy, o których wspomniałem przy okultyście. To przydaje się w budowaniu buildów z własnymi legendarkami. Podziemia są chyba obecnie też głównym miejscem zarobku. Robisz około cztery podziemia, sprzedajesz wszystko co dropło i masz osiemdziesiąt tysięcy golda. Fajna aktywność, ale chciałbym zobaczyć większe zróżnicowanie. World Boss Ashava. W becie otrzymaliśmy również możliwość zmierzenia się z potężnym bossem świata, Ashawą, siewcą plagi. Wolę ją tak nazywać niż zarażaczka, jak została przetłumaczona. Wraz z innymi dwunastoma śmiałkami stajecie przeciw olbrzymiej demonicznej bestii, która potrafi zabić jednym uderzeniem. Jej życie podzielone jest na cztery segmenty. Niektóre z nich, jak nie wszystkie, wzmacniają bestię o nowy atak, utrudniając nam rozgrywkę. Walka jest szalenie trudna, co prawda po śmierci odradzamy się, ale trzeba ubić bestię w czasie. Jako Rogue zaraz po wbiciu dwudziestego piątego levela trafiłem na Ashawę. Padłem z dwadzieścia razy. Pozycjonowanie dla melasów tej bestii jest pogrom. Ashava uderza wielkimi szponami, chce cię pożreć, opluć trucizną czy przeskoczyć pół mapy, by wykonać kolejny atak. Zdecydowanie jest to obowiązkowy punkt bety. Oddalona kamera, muzyka i feeling z walki z ziomeczkami przeciw ogromnemu demonowi daje wyśmienite wrażenie. Nagroda za pokonanie bossa jest równa z wyzna- wyzwaniem, jakiego się podejmujemy. Otrzymujemy co najmniej kilka legendarek na wysokim poziomie oraz dodatkową skrzynię z lutem bestii. Mój skrytobójca właśnie na niej rozpoczął drogę do zostania legendarnym żniwiarzem. Czas na zapoznanie się, jak zostać legendarnym żniwiarzem. Jest to build pod Close Combat, całość opiera się na Shadow Damage'u z nasycenia oraz osłabieniu. Drzewko talentów wygląda następująco. Z podstawowych umiejętności: Rana kuta, ulepszona rana kuta i fundamentalna rana kuta. Zadajemy obrażenia, wywołujemy osłabienie u przeciwnika. Zdolności główne: wirujące ostrza, wzmocnione wirujące ostrza i ulepszone wirujące ostrza. Atakując główny cel, oszałamiamy go, a gdy ostrza wracają, ich obrażenia są zwiększone o trzydzieści procent. Wir ostrzy, wzmocniony wir ostrzy, ulepszony wir ostrzy. To nasza główna bijąca umiejętność. Używając ich na osłabionym przeciwniku, przerzucamy osłabienie na resztę, lecząc się przy tym. W połączeniu z nasyceniem cieni jest naprawdę O P.
Szorstkość i reaktywna obrona to pasywki do redukcji obrażeń. Następnie z zakładki zwinność wybieramy pęd, wzmocniony pęd oraz dyscyplinowany pęd. Używając pędu spowalniamy przeciwników i wzmacniamy obrażenia krytyczne na nich. Gdy użyjemy pędu na spowolnionych już przeciwnikach, dostają stuna. Następnie bardzo silna pasywka nadużycie. Zwiększa nam obrażenia na przeciwnikach powyżej osiemdziesięciu H P i poniżej trzydziestu pięciu procent H P. Wcześniej też osiemdziesiąt procent oczywiście. Następnie złośliwość zwiększa obrażenia na osłabionych przeciwnikach. Następnie wybieramy nasycenie cieniem i jego wzmocnienia. To daje nam ogromny boost do obrażeń obszarowych. Poprzez zwiększony crit na przeciwnikach poniżej trzydziestu pięciu procent oraz osłabienie wywołane eksplozjami. Potem zostaje już tylko Death Trap i jego ulepszenia. Zabijając wrogów resetujemy cooldown o dziesięć sekund i przyciągamy wrogów do środka. Co do itemizacji, głównie boostowanie obrażeń i umiejętności plus moce legendarne wspomagające damage. Przy obecnym ubiorze maksymalny crit z wirujących ostrzy to osiem tysięcy dziewięćset czterdzieści cztery, a wir ostrzy tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt za stack. Ale tu akurat było z przeładowaniem, czy jak to się tam zwie. Obrażenia melee Rogue'a są przeogromne i wszystko naprawdę płynnie pada. Mam nadzieję, że filmik z buildem się spodobał i zachęci Was do grania tą wspaniałą klasą. A na koniec zostawiam Was z podziemiami Brama Kaldery, byście zobaczyli mojego rogalika w akcji. Miłego, cześć.
We got separated. My, my friends were cut down. I won't last on my own. Is there End! I can't take any more! Thank you, Wanderer. Without you, I'd be dead. I think I can manage from here. Please, take this.
Needs time to recharge.
I'm carrying too much. I can't carry anymore. I'm not ready yet.
I need more time. Don't have enough energy. I need more time.